Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie u mnie na kanale. Będziemy otwierać kolejny kalendarz adwentowy, tym razem będzie to kalendarz z biżuterią. I mamy taki mały oto kalendarz z biżuterią, zobaczymy, co jest w środku i czy był wart swojej ceny, ale był naprawdę mega tani, bo kosztował coś około 5 funtów, więc jakieś 25 zł. Zobaczymy, co możemy znaleźć w kalendarzu za 25 zł. Na niego była też taka jeszcze, wiecie, zatyczka, ale mam pokazane, co jest w środku, <laughs> dlatego to zdjęłam, żeby nie podglądać i zobaczymy, co mamy tutaj w środku. Okienka są ponumerowane pojedynczo, po prostu od 1 do 24, więc plus taki, że nie trzeba będzie ich zbytnio specjalnie szukać, więc się odbija światło. Zaczynamy od jedynki, bo jednak będziemy musieć otwierać to. No, dość ciężko się właśnie otwiera. O, jaki słodki, zobaczcie. Mamy taką przypinkę aniołka. Ale jest naprawdę przesłodki. On jest w kolorze srebra. Bardzo ładny. Nice. Dwójeczka. Co mamy w dwójeczce? W dwójeczce mamy taki domek, też w kolorze srebrnym, więc fajnie, bo wszystko w sumie pasuje do siebie. I chciałam tylko sprawdzić. Powiem wam, no nie pasuje jedno do drugiego, bo tu mamy coś innego w jedynce niż było w rzeczywistości, a reszta jest ok, zobaczymy. Więc mamy tutaj właśnie ten domek. Zresztą jak ja mam odrost już straszne paznokcie, ale czekam do świąt, żeby je zrobić. <laughs> Trójeczka, żeby już zrobić po prostu paznokcie na święta. To się nazywa oszczędność czasu. I tutaj też mamy... Obróciło nam się w drugą stronę. No tutaj mamy coś takiego. Taki aniołek, taka wróżka, czarodziejka, truskawka. Puh, I don't know what this is. Ale to nic. Szukamy dalej. Czwórka. Ale na razie mamy trzy zawieszki w kolorze srebra, więc fajnie, bo wszystko jest w tym samym kolorze. Nie ma tak urozmaicenia. W sensie nie jest złoto, srebro i nie wiadomo co tam jeszcze. Ale jaki uroczy bałwanek. Spójrzcie tylko, słodki. No w ogóle lubię taki pierdołek, już na pewno zauważyliście i po prostu mega mnie one jarają. Piątaczce. Co my mamy w piątce? Wow! Mamy taki kryształek niebieski, a też fajny, słodki.
W szósteczce natomiast, czyli w naszej Mikołajki, czyli coś zawsze fajnego się spodziewamy wtedy. Mamy, na razie to nie wiem co mam, bo rozwaliłam. Mamy łańcuszek. W szósteczce mamy łańcuszek, do którego właśnie możemy przypinać te chramsy. Myślałam ogólnie, że będzie to bransoletka. Wolałabym chyba bransoletkę, no ale taki łańcuszek sam jest spoko. Natomiast no, z tymi chramsami to nie bardzo. Przynajmniej no nie jest to mój styl. Ale bransoletka jak najbardziej. Byłaby ok, chociaż mam bransoletkę na chramsy, więc nie ma to problemu. Siódemka. Siódemeczka. Otwórz się. To pierwsze to mi się najgorzej otwiera. O, znowu mamy kryształek. Tym razem w kolorze takiego szmaragdu, zieleni, ale bardzo ładny kolor. Ósemeczka, co my tu mamy? O, taki słodki, srebrny prezencik. Naprawdę bardzo ładny, jak za 6 funtów. Dziewiąteczka. Kalendarz zamawiałam gdzieś na Amazonie, także jak znajdę jeszcze, to Wam go podlinkuję. Dziewiątka. I zaczynają się schody za otwieraniem. O, mam takiego słodkiego jelonka, diach. Z właśnie, zobaczcie, jaki kochany. Nie wiem, ja się ogromnie jaram takimi rzeczami. Dajcie znać, czy wy też. W ogóle cały kalendarz jest fajny, bo ma takiego Mikołaja, taki typowo świąteczny. O, taka śnieżynka. Słodka, naprawdę. Także jak za tą cenę jestem naprawdę zszokowana. A, tu widzę coś kolorowego. Ale też na bazie srebrnej mamy taką kolorową, świąteczną laskę albo skarpetę, albo bucik, nie wiem co to jest. Jeszcze zaraz wyjmiemy, zobaczymy. Taka świąteczna skarpeta, właśnie czerwono-biała, zielona, czyli takie typowo świąteczne właśnie kolory, fajne. Dwunastka, co my tu mamy? No i mamy choinkę. Powiem wam, że jak na taką cenę to naprawdę jest fajnie, bo jest wszystko i no oprócz tego jest fajnie właśnie wykonane. Nie jest to takie najbardziej tandeta, tylko coś jest fajnego i jeszcze mamy napisaną informację, że nie zawiera niklu. Także to jest też ważne dla alergików. To tyle Wam jeszcze chciałam właśnie powiedzieć. Trzynastka.
Mamy takie kółeczko z napisem PIS. Już takie mniej świąteczne, ale też fajne, bo później możecie to sobie normalnie wykorzystać i nosić taką bransoletkę też przez cały rok. Nie tylko właśnie w okresie świąt. 14, co my tutaj mamy? I mamy też taki kryształek bezbarwny tym razem, taki przeźroczysty, ale naprawdę bardzo ładny. Także spoko. 15. Co my mamy tutaj w 15? Otwieramy. Mamy taki krzyżyk. Tak. Gdzie też fajnie, bo wszystko jest powsadzane właśnie w takie specjalne rowki, także nic tu wam nie lata osobno luzem, więc jest ok. Mamy taki krzyżyk. 16. Mamy taką gwiazdkę tym razem. Więc widzicie, nic tam się nie pomiesza, nie popląta, nie pospada, więc naprawdę jakość wykonania za tą cenę jest rewelacyjna. 17. Mamy taką słodką łyżwę. Także spoko. 18. O, mamy taką słodką laskę. Patrzcie. Taka laska świąteczna z kokardką. Słodka. 19 mamy tutaj. O, i tutaj mamy chyba właśnie bransoletkę. Tak, tak, więc fajnie, że jest i łańcuszek, i bransoletka, bo nie każdy lubi takie same łańcuszki. Więc fajnie, mamy też bransoletkę. 20. O, takiego słodkiego bałwanką Mikołajka. Nie wiem dokładnie, co to jest, zobaczcie, przesłodki. 21. Mamy taki w kolorze bursztynu, żółty, musztardy. Właśnie też taki koralik przeźroczysty. 22. This is Jaskółka chyba, tak? Jakiś ptak. Taką jaskółeczkę. Wszystko Wam zaraz pokażę, to jeszcze wiecie, tak osobno jak będzie to wyglądać. Cała zawartość, ja uważam, że jest naprawdę super, czyli jak za 25 zł, czyli 6 funtów, no niecałe 6 funtów, to 5 chyba funtów kosztowało, 5 albo 6, czyli 25-30 zł to jest po prostu rewelacja. Ja myślałam, że będzie mega kit, także ja jestem w szoku. I tu mamy taką kuleczkę też z napisem Christmas. I w ostatnim okienku w Wigilię. O, popatrzcie, jaka słodka. Mamy tutaj taką słodką sówkę z czapeczką Świętego Mikołaja. O, czadecka. Czyli wam teraz ułożę to i zobaczycie, co było w całym kalendarzu i same zadecydujecie, czy waszym zdaniem było warto, czy nie. Moim zdaniem mega warto, naprawdę.